Dzień dobry wszystkim. I znowu mnie dawno nie było na YouTubie. Dobra, jakieś tam krótkie wstawki były wrzucane, tak zwane shorty. Coś tam się jeździło, ale jakoś nie było weny, żeby coś nagrać, jakiś materiał. A z drugiej strony, jak też nie jeżdżę sam, tylko w grupie z kolegami, to tak nie ma za bardzo jak i czasu, żeby coś nakręcić. Trzeba się skupić też trochę na jeździe. A jak jedziemy trochę szybciej, no to ja nie jestem w stanie też nagrać i potem za nimi nadążyć. Dzisiaj jest sobota. Wyjechałem po 8 rano. Trasa na około 70 km. Prowadzi ona dookoła jeziora Dziećkowickiego. A Dziećkowice to dzielnica miasta Mysłowic. W opisie filmu załączę linka do tej aktywności, także będziecie mogli sobie zobaczyć przebieg tej trasy. No ale generalnie to zaczyna się w Murckach w Katowicach, potem właśnie jest Larysz. Dojeżdżamy do Dziećkowic, dookoła tego jeziora, czy też w sumie zbiornika wodnego, chyba sztucznego, ile dobrze kojarzę. No i potem się wyjeżdża na drogę, która prowadzi do Chełmka Śląskiego. Na wprost można powiedzieć do Oświęcimia, nie? Ale skręcamy w prawo do Chełmka, ale potem Dzikowa, Lędziny, potem znowu Mysłowice, dzielnica Wesoła i Długa, Beskidzka i przez Kostuchnę, czyli dzielnicę Katowic, z powrotem do domu. Pętla jest dość spokojna, oczywiście mówię, jeśli chodzi o weekend, zwłaszcza do południa. Ruch jest tutaj średni, stosunkowo niewielki, bardzo fajny asfalt, fajne okolice, dużo zieleni, lasów. W Dziećkowicach jest ulica Długa, która w drugiej jej części no jest dość dziurawa, bym powiedział, ale bez problemu można przejechać. Pierwsza połowa była kilka lat temu chyba wyremontowana, nowy asfalt położyli. Jesteśmy już w samych Dziećkowicach. No i ta droga tak mniej więcej wygląda. No tutaj jest jakiś remont drogi. To już no nie na samym końcu, ale w końcowym odcinku tej ulicy Długiej. O, widzę asfalt nowy, więc chyba Więc chyba wymienili ten odcinek, który był najgorszy tak naprawdę, w kierunku Jelenia. Nowy chodnik i nowy asfalt. Teraz będzie fajnie się tu jechało. To był najgorszy odcinek z tej całej ulicy Długiej. A tutaj chyba raczej położą chyba jeszcze jedną warstwę, bo jakieś takie dziwne dziury są. Nie, na pewno będzie jeszcze jedna chyba warstwa. Studzienki wystające, więc na pewno coś jeszcze położą. Ale to dobre wieści. Przez wiele lat ta droga była w średnio słabym stanie, także najwyższy czas. O, tak to wygląda. Droga kamienista, ale mam gatorskiny, więc nie boję się. Wystarczy spokojnie przejechać. Będzie dobrze. Tam już chyba końcówka. Powiem tak, nie polecam tego przejazdu. Polecam jednak jakoś to objechać, tylko nie bardzo jest jak w sumie. Ja dojechałem gdzieś może poza połowę w sumie. Ten odcinek był dość długi, chyba z 200 metrów. I zjechałem po prostu w boczną uliczkę i końcówkę przejechałem już normalnie asfaltem. No to wyjechaliśmy z Jelenia. Tam był w sumie największy ruch jak do tej pory. Przejazd nad A4 i droga 903 w stronę Oświęcimia. I tu zaczyna się bardzo fajny asfalt, fajne okolice i sporo lasów. No to za takim małym kawałkiem lasu mamy trochę zabudowań jeszcze. No i potem znowu zacznie się spokojny odcinek. Asfalt jest tutaj bardzo dobry, bardzo fajnie się tu jedzie. A jedynie tylko taki mały kawałek, może 30 metrów z kostki. A tutaj mamy takie coś. I to sobie można spokojnie przejechać i wjechać z powrotem na drogę. Jedziemy dalej. O, to było jednak Jaworzno. I tu właśnie wjeżdżamy do gminy Chełmek, powiat oświęcimski. I tutaj bardzo fajny odcinek się zaczyna. Chyba najlepszy w tym rejonie. Dużo lasów dookoła. Może on nie jest jakiś bardzo długi ten odcinek, ale zawsze coś, zawsze jakieś tam skrawkę cienia znajdziemy. Nie wiem dokładnie, jak długi jest ten odcinek, ten leśny, ale patrząc na kilometraż, jaki mam na liczniku, to już mam 34 km prawie. Obstawiam jakieś 3-4 km długi będzie ten odcinek, więc całkiem, całkiem spoko.
No. I torebunia z jackpacka, płetwa 2,5. W środku jeszcze dwa batony mi zostały orzechowe. Mam tam klucze, mam tam taki mini portfelik, gdzie trzymam wszelkie karty. I to takie fajne małe coś, żeby jakieś papierki i śmieci pochować. Torba tu na górze jest miękka, to by się przydały takie plastikowo-gumowe takie wstawki, żeby to usztywnić. Teoretycznie można byłoby coś tu samemu wykombinować, ale jest na to odpowiednia metoda. I ciach, i mamy. W sumie w miarę dobrze oszacowałem ten odcinek w lesie, a tam koło 4 km będzie miał. To już skręciliśmy w Mieszka pierwszego. To jest jeszcze chyba Chełmek. Kierując się na Oświęcim. No i taki charakterystyczne motocykle tutaj. O, tego nie było. Tego jest więcej. Fajne, fajne. Nie było tego. Że tu dojeżdżamy do drogi 780. Trzeba się kierować w prawo na Bieruń. A więc tak. Jeleń, czyli dzielnica Mysłowic. Dojechaliśmy trochę do Jaworzna, a przez A4 i potem w stronę Oświęcimia. Wyjechaliśmy w Chełmku. Z Chełmka wyjechaliśmy i jesteśmy w Chełmie Śląskim. Tu jest taki skrót, czyli tak wyjechałem na światłach w prawo przez ten most. Tam nic nie nagrałem, bo był ruch, były samochody, więc nie chciałem nic tam kombinować z kamerką. I to takim skrótem wszyscy tędy jeżdżą, pewnie omijają tamten prawdopodobny remont drogi, jak się jedzie na Bieruń. A, tu jest ten kawałek remontowanej drogi i on prowadzi tam do samego końca, do takiego rozwidlenia, gdzie w prawo skręcicie na Bieruń, a w lewo właśnie w stronę Chełmka. CSI Chełm Śląski. Bardzo fajny serial kryminalny. Mamy godzinę 10, około 25 do 26 stopni Celsjusza, więc temperatura taka całkiem przyjemna. I wyprzedziło mnie jak na razie 70 pojazdów.
I ulica Dzikowa, bardzo fajna i przyjemna. Zaczyna się w Lędzinach, a kończy się w Imielinie. A posiada jakieś ze 3-4 skręty. Asfalt bardzo dobry. Generalnie fajny odcinek drogi. Trochę się w cieniu schować w jakiś upalny dzień. A tu na końcu taki mamy podjazd. Cały odcinek Dzikowej myślę, że będzie miał może z kilometr, może półtora. Jest nie za długi, ale można się nim nacieszyć. Tak więc jak chcecie taką trasę na 2,5 do 3 godzin, w zależności jak szybko jedziecie, to taka pętla dookoła Dziećkowic jest bardzo fajna. Dystansowo też jest taka w sam raz. I tu już wjeżdżamy do Lędzin, z powrotem kończymy w Imielinie, dzielnica Smardzowice. I to jest taki dość fajny odcinek drogi, który prowadzi od ulicy Dzikowej. To jest generalnie ulica z domami po obydwu stronach. Będzie miała może ze 3 km, tak mniej więcej. I prowadzi właśnie do głównej ulicy w Lędzinach. Tam są jakieś sklepy, wiadomo, jakieś stragany, więc tam ruch będzie na pewno większy, zwłaszcza o tej porze. No i w samych Lędzinach przez Hołdunów, czyli dzielnicę Lędzin, S1 i ulica Mikołowska. A droga już prowadzi do dzielnicy Ławki. To już chyba będą Mysłowice, ale to jeszcze mam kawałek, jakieś 3-4 km do Ławek. I to też w sumie bardzo fajna okolica się zaczyna. Dobra droga, ruch stosunkowo niewielki, czasem znikomy. Dobra, jednak Ławki, czyli dzielnica Mysłowic zaczyna się wcześniej, ale tam do samego jakby centrum Ławek mamy jeszcze kawałek. O, tam droga już troszeczkę będzie średnia, ale jak na razie jest w porządku. Bardzo fajny asfalt. I tędy dojedziemy prosto do dzielnicy Wesoła. Tam jest kopalnia Wesoła, dzielnica Wesoła w mieście Mysłowice. I stamtąd już jadę prosto do Katowic. I są ławki. Ale ławek nie ma. No dobra, jest. Jedna na przystanku autobusowym.
Także tutaj od Ławek w stronę Wesołej w Mysłowicach zaczyna się troszeczkę gorszy asfalt, nieco dziurawy, także trzeba trochę omijać tutaj, przynajmniej jadąc prawą stroną, tą właśnie, w stronę Mysłowic. Bo jakbyśmy jechali w drugą od Mysłowic do Lędzin, to jest to trochę lepiej po tej drugiej stronie drogi, ale tu po tej trzeba jednak uważać, zwłaszcza jak się idzie w grupie, odpowiednio informować o dziurach. A tak teraz zauważyłem, że w sumie niektóre te dziury chyba zostały załatane, bo ich nie ma aż tyle, ile było. No i dwóch kolarzy mnie wzięło, trochę szybszych ode mnie, ale mi się nigdzie nie spieszy. No i co? Chwilę temu wjechałem na ulicę Beskidzką. Jest taka bardzo długa, prosta. Ma ona około 7 km. Jakoś tak, 6,5-7. No i prowadzi od kopalni Mysłowice Wesoła aż po pogranicze Tychów z Katowicami i wjeżdża do Katowic. No tam dalej już jest ulica Boja Żeleńskiego i prowadzi w stronę dzielnicy Kostuchna. Beskidzka jest popularna wśród triatlonistów, czasowców, z racji właśnie tego, że to jest długa, prosta. Ja za tą drogą średnio przepadam, bo jest nudna. Ja już setki razy ją przejechałem i średnio ją lubię jechać. To co innego jak się jedzie z kimś, z grupą osób. Można wtedy porozmawiać albo pocisnąć po prostu. Wtedy nie jest tak źle, ale samemu jak tak mam jechać, to zwłaszcza, że najczęściej po długich trasach kończyłem na Beskidzkiej, czyli trasę takie powiedzmy 100 parę kilometrów, gdzie często na południe od Katowic jeździłem. No i powrót akurat był taki, że wracałem przez Beskidzką, żeby dojechać do swojej dzielnicy i do domu, nie? Więc już żygałem tą Beskidzką po prostu. Także powoli się będę z wami żegnał. Baterii malutko zostało. Nie miałem może za dużo ciekawego do opowiedzenia. Myślę, że ciekawsze tak naprawdę będzie link do przejechanej trasy, czyli do aktywności na Stravie, niż sam film. Ale to tak, chciałem coś nakręcić, bo dawno niczego nie było, nie miałem pomysłu. No i tak wpadłem, że coś może skleję z trasy. Pokażę, nie wiem, stan dróg, okolice trochę. Tak więc dziękuję wszystkim za uwagę, za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że w całości. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Czołem, cześć!